Przyjechały lilie, lilie drzewiaste, pięć sztuk i frezje, ale to już jest inna bajka. Zaraz je posadzę tutaj na tym miejscu, gdzie, yy, gdzie rósł topinambur. To są wysokie, po, po, powyżej półtora metra, nawet do dwóch i pół metra, każda w innym kolorze. I będą dosyć duże. Takie właśnie chciałam i przede wszystkim pachnące. Drzewiaste lilie są przede wszystkim pachnące. Te, które nie pachną, to są azjatyckie. Także zobaczymy, jak mi tutaj latem burza zapachów się pojawi, to będę bardzo szczęśliwa. No i takie przygotowane tam, o, to ziemia, to łopata. Tam jeszcze mam nawozy. I zaraz zrobimy pięć sztuk, to niedużo. Bardzo mi zależało na tych liliach, żeby były. Zobaczymy, jak będą w przyszłym roku kwitły. Kopię dołek na lilię, a tu pojawiają się bulwy topinambura. Co ja z nimi robię? Zostawiam. Nie bawię się w wykopywanie, wyszukiwanie, dłubanie, czystą męczarnię. Co się będzie działo na wiosnę? Te bulwy będą próbowały urosnąć. Będą puszczały pędy i jeden, jeden pęd zrywam go, zrywam, bulwa zostaje w ziemi. I w ten sposób ona już nie ma siły przebicia, bo ile razy można puszczać pędy, żeby na zewnątrz pojawiły się topinambury. Człowiekowi urwiesz głowę, nie przeżyje, to samo roślinie. Urwiesz głowę, nie przeżyje, ona z, z biegiem czasu, praktycznie przez lato zgnije. Nie będzie miała sił na ponowne i ponowne wypuszczanie pędów. Ale się zmęczyłam. I już są posadzone do ziemi. Jedna lilia. Urwało mi się jeden ząbek. Posadziłam ten ząbek osobno. Druga lilia. Trzecia lilia. Czwarta lilia. I piąta. I tutaj już zasypuję. Teraz je zasypię i zostawię tak do wiosny. One są wieloletnie. Nie trzeba przy nich nic robić. Wystarczy tylko dać im jeść i pić. No piękne cebulki przyszły.